To pisze. Czekajcie, o widzę, no. No i weź teraz ten, odpal. Odpal pobieranie te GTA 5 Downloader.
Co?
Weź GTA 5 Downloader, odpal teraz.
A czemu by nie?
Ale co mam wcisnąć?
No masz, no weź tam, no miałeś tam jeszcze, nie?
Poczekaj, ładowarkę sobie muszę podłączyć.
To ty w tym pomarańczowym.
Masz.
Znaczy w żółtym. <laughs> Ja pierdzielę.
Ty nas mylisz, rozumiesz?
Dobra, widzowie.
<laughs> Dobra.
O widzowie, to jakieś kidosy są.
Bo ładowarkę moja kuzynka chciała podłączyć, a ja jestem ten. Jej też drugą kuzynką.
No.
What the fuck what do you mean? How? How have you... Ah, oh, man. You're just ruining it. Look at my lips. You're ruining it. Ruining the fun for the next man.
Trochę.
<laughs> Bo mówisz o ekran, jak ja miałam powiększony ekran, tylko to moja druga kuzynka tak miała, bo ona pokazała, bo ona na swoim laptopie ten rozmawia z tobą, wiesz?
No ja to tak. Dobra, ja pakasti. Ja pakasti.
Nobody cares! Nobody! And you need to shut up!
A.
No.
Ja pakasti.
No.
No. O, już jest? Weź w to żółte, no i ten, i pobrane.
Tak, jest, już siadło, już ten.
Masz, piszę, pobrane. Na lewo. Halo. Nie obrazy, pobrane masz na lewo. Widzisz? Piszę.
Znowu mylisz.
No, ale ja nie mówię po imieniu na razie, no. Weź tam, jak masz, piszę, pobrane. Widzicie? Lewa strona tego.
Czekaj, dam ci moją drugą kuzynkę, bo ona tam właśnie w laptopie coś tam wciska. Masz.
No to powiedz, żeby ona... Halo.
Masz mój nadal ekran, czy jeszcze nie?
No, weź daj pobrane teraz. Na lewo masz pobrane.
Czekaj.
No dalej, nie wiem, ja czasu nie mam.
Czekaj, bo jestem ślepa.
No, na lewo.
Czekaj, muszę na chwilę wyłączyć. Poczekaj, muszę na chwilę wyłączyć mikrofon.
Dobra. Pod tym. No.
Poczekaj.
Jest fajnie.
Tutaj?
No.
Się śmieję.
No.
What? Bro, what are you talking about, man?
Nas myli, ja się z nim śmiałam.
Co? No i GTA 5 Downloader weź dwa razy naciśnij na to.
A gdzie to jest?
No obok tego pobrane, na prawo.
Tutaj?
No, naciśnij dwa razy. S. Pyrrajalla.
C.
Pozdro, pozdro. Co tam?
Jest.
No.
Co jest?
No nie wyłączysz. Nowy komputer. Trzeba.
Musisz coś zrobić.
Jezuniu.
Ty się budzą.
Nie wiem, taki John.
Co ona ma zrobić?
No, <laughs> no nowy komputer.
Co ty robisz? Kobieto!
Nie wyłączysz tego.
Jezu.
Ja.
Ako.
Nowy komputer musisz.